Firma MANILO została wyłoniona podczas procedury przetargowej po tym, jak Miejska Biblioteka Publiczna imienia Jana Kochanowskiego w Międzyzdrojach otrzymała dofinansowanie z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego w programie Infrastruktura Bibliotek. Co wyróżnia firmę MANILO na tle konkurencji? Na pewno zarząd. Są to młodzi, prężnie działający, dynamiczni ludzie, otwarci na potrzeby inwestora, słuchają. Jeżeli trzeba wprowadzić jakieś drobne zmiany, to są bardzo otwarci i przede wszystkim dyspozycyjni. Biblioteka miała dwóch kierowników, którzy, że tak powiem, byli takimi łącznikami z zarządem i byli dyspozycyjni, terminowi, słuchali, kiedy były, były jakieś potrzeby, to byli bardzo, bardzo otwarci i bardzo pomocni oraz bardzo angażowali się w swoją pracę. Współpraca z firmą MANILO przebiegała bardzo owocnie. Cała realizacja projektu odbyła się bez żadnych uchybień. Wszystkie etapy inwestycji były podzielone na trzy odcinki, gdyż taki wymóg był od ministerstwa. Cała płatność z ministerstwa była podzielona na trzy transze i tutaj firma MANILO podporządkowała się z pracami, które były podzielone na trzy, na trzy etapy, pod właśnie te transze. Mieliśmy do dyspozycji kierowników oraz całą załogę, odbywały się różne spotkania. Ja oraz mój inspektor nadzoru inwestorskiego mogliśmy przychodzić, mogliśmy kontrolować, mogliśmy pytać i zawsze mieliśmy wszystkie odpowiedzi udzielone na czas. Jako dyrektor biblioteki, osoba, która musi zwracać uwagę na każdą wydawaną złotówkę, to z ręką na sercu muszę polecić firmę MANILO jako doskonałego, terminowego wykonawcę, który naprawdę angażuje się w swoją pracę. Dodatkowo podkreślam, że wszystkie prace były wykonane naprawdę z dużą starannością i dokładnością. Firma MANILO, która z tego co wiem jest młodą firmą na rynku inwestorskim, myślę, że dlatego wygrywa te wszystkie przetargi i tu nie chodzi tylko o ofertę, jaką składają, jeżeli chodzi o koszt, ale także zaskrabiają sobie przychylność inwestorów w tym, że są bardzo otwarci, bardzo kompetentni, przede wszystkim pomocni, zaangażowani w swoją pracę oraz bardzo otwarci na wszelkie zmiany i przede wszystkim słuchają, słuchają i słuchają inwestora.